Witam, pozdrawiam. Znowu ja, Filipek Włóczykij. Jedzie pociąg. Pazioł jest konduktorem. Motyw z filmu Psy. Polecam film. Długi. Na Żagań. PT91 twardy. Jeśli chodzi o Pazioła konduktora, to chodzi mi o motyw z filmu Psy, ponieważ Fran się odwrócił, a Pazioł przyjebał mu w łeb łopatą. To Fran się wkurwił i powiedział: co ma cię odpierdolić, człowieku? Długi jest. GTX pisze, a na głównej lokomotywie pisał Orlen. Cholera, jaki długi. Że uda mi się poprawić jakoś, to obniżę ten. Tak się wiadukt prezentuje. Aby tam stoi mój zasobnik. <clears throat> Przepraszam, mam chrypę. Słoneczko ładnie świeci. Orlen tu pisze, nie wiem, czy Państwo widzicie. I pozdrawiam, Filip Piotrowski. Tomek i lokomotywa, pozdro.